Hej, Mikrusie, <laughs> ty też tutaj?
Co się dzieje, Gornie? Milten czeka na klucz. Nie dałeś rady go znaleźć?
Dałem. Nie w tym rzecz, po prostu wybrałem okrężną drogę.
Okrężną? Którędy?
Obok wieży strażniczej na wzgórzu za miastem.
Po co tam poszedłeś?
Żeby zlać Thorusa.
Thorusa? Kim u licha jest Thorus?
Dupkiem. Znam go już od dawna i nigdy za nim nie przepadałem. Ale zawsze mi się wymykał.
No i?
Zlałem go.
A gdzie jest teraz?
No, w tej skrzyni.
Ej, ej, ty! Każ temu łajdakowi mnie wypuścić. Wybiję mu wszystkie zęby jeden po drugim i rzucę je harpiom na pożarcie.
Jak on się zmieścił w skrzyni?
Na pewno chcesz wiedzieć?
Teraz już tak.
No, więc było tak.
Gorn, gdzie ty się wybierasz?
Pójdę do wieży Thorusa i dorwę tego wieprza.
Lord Hagen wydał nam jasne rozkazy. Mamy pilnować bramy i utrzymać pozycję.
I tak właśnie zróbcie.
Rozkaz dotyczył też ciebie, nie tylko nas.
Ha, od kiedy to Hagen mi płaci? Pilnujcie bramy. Pójdę wraz z moim toporem i dorwę Thorusa. Wieprz drugi raz mi nie ucieknie.
Gorn.
Thorus! Tym razem mi nie uciekniesz.
Kto mówi, że chce uciekać? Ty psi synu. Od dawna jesteś jak wrzód na dupie.
Wrzód na dupie? Czyjej dupie? U ciebie w gaciach pusto.
Czaszkę ci rozłupię, a za bebechy powieszę cię na swojej wieży.
Dość gadania. Walcz! Kraka!
Gorn jesteś. Szlag.
Teraz jesteś mój! Dobrze się zastanowię, co zrobię z tą twoją zakazaną mordą. Potem wrzuciłem go do skrzyni i przywlokłem tutaj.
I co teraz planujesz z nim zrobić?
Jeszcze nie wiem. Może powieszę drania nad urwiskiem, albo dam mu zdechnąć z głodu w skrzyni. Zobaczymy.
To ty się dobrze zastanów, a w międzyczasie daj mi kamienny klucz. Zaniosę go Miltenowi.
Słusznie. Oto on.
Co właściwie ci zrobił Thorus?
Ten cholerny łajdak sprzymierzył się z orkami w Myrtanie. Oskarżył mnie, a ludzie niemal mu uwierzyli. Chciałem mu odpłacić od razu, ale tchórz czmychnął.
Wypuść mnie stąd.